Proszę mu pokazać nagranie z chwili tragedii. Zdejmiemy koszulkę, żebyście widzieli moje ruchy. Jasne. Co ty robisz? To straszna śmierć. Jakby coś zjadało go od środka. Co o tym sądzisz? Nie jestem chemiczką, ale nie mogę wykluczyć morderstwa. Nie jesteście dziś w formie. Zimno, bardzo zimno. Może Boris i Valentin na coś wpadną. Chodźmy już. Pani Debussy? Słucham, jest pani szefową tego instytutu? Tak. Co może pani powiedzieć o Maksimie Dupre? Był jednym z najlepszych studentów. To straszne. Nie rozumiem, jak coś takiego mogło się wydarzyć podczas quizu. To sprawnie przeprowadzone morderstwo. Słucham? Na razie nic na to nie wskazuje. Zaprzyjaźniony patolog rozwieje wątpliwości. Proszę nam opowiedzieć o uczelni. Oferujemy doskonały program i prowadzimy badania. Rekrutacja odbywa się na podstawie egzaminu. 50 miejsc na 1000 chętnych. 20 miejsce na świecie tuż za Szanghajem. Studenci muszą być zestresowani. Przygotowujemy ich do rzeczywistości rynku pracy. Nasi inżynierowie chemiczni zmieniają świat jutra. Wie Panie, że jedna trzecia cierpi na dolegliwości psychiczne? Podobnie jak jedna trzecia dorosłych. Czy Maxim wszedł z kimś w konflikt? Nie wiem, był prymusem, drugim na swoim roku. Proszę o nazwiska i dokumentację studentów, którzy byli wtedy w sali. Wszyscy są równie genialni? To elita. Teoria o wypadku oddala się coraz bardziej. Dziękuję. Proszę pozostać do naszej dyspozycji. Lubi to powtarzać, choć wie, że pani nie wyparuje.